Alright. Wagwan people, big man thing here. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I'm gonna be speaking Polish in this video, so if you don't understand Polish, please close this video. I have other videos on my channel. Yeah. This is my attempt. In this evening is the third attempt of making this video. First one was too large, second one I made a one mistake. <laughs> And then this one I think is gonna be like the perfect one, yeah. So with that being said, I'm gonna be speaking Polish in this video. This is my like kinda like exam after 3 years of constantly learning this language. Sometimes I wasn't really immersed in Polish culture, YouTube whatsoever. Sometimes I was living in this country, I was speaking with people from this country, and I was watching Polish YouTube and news and other stuff. So now let's get started, yeah? One minute, perfect, let's go. Siemano, cześć wszystkim, siema, siema polski YouTube, siema Polacy i ktokolwiek, kto w ogóle ogląda ten filmik. Dzisiaj będę mówił w języku polskim jakieś kilka minut, aby pokazać swój poziom, aby tak mieć na pamięć mój poziom na kwiecień 2023 rok, bo 3 lata temu, <laughs> 3 lata temu, że to wcześniej, że ja pokazuję, że polski to nie jest mój język ojczysty, ja mam takie różne formy, jakby, aby jakby pomóc moich ręk, że w mówieniu i to jest źle, no. Ale dobra, 3 lata temu zacząłem uczyć się języka polskiego bez żadnego doświadczenia w ogóle w nauce języków obcych. W nauce języków obcych w ogóle nie miałem żadnego doświadczenia, ale dzięki Bogu i temu, że miałem sporo czasu, jakoś mi wyszło. No jakoś tak, nie wiem, czy jestem fluent, czy nie, ale w Polsce mieszkałem, no i jakoś przeżyłem, dobra, nieważne. 3 lata temu zacząłem ogarniać, co to w ogóle jest nauka języków obcych przez jakieś takie książki typu język polski, coś tam A0, A1, A2 i tam, nie wiem, coś tam z rosyjskiego na polski, jakiś tam słownik trzeba było opisywać słowa, jakby na jednej stronie zeszytu pisałem słowa w języku polskim, na drugiej stronie w języku rosyjskim, w ogóle to nie działało. Potem ogarnąłem, co to był Discord Poznałem dobrego znajomego z Polski, który żyje pewnie teraz gdzieś niedaleko Gdańska. Aha, ale też go widziałem, byłem w Polsce. Nawet odwiedziłem go rodzinę. To jest mój przyjaciel z Discorda, siema, siema. <laughs> Pewnie mnie oglądasz. Dobra, i ja nawet powiem to, że to jest mój language parent i dzięki jemu, dzięki temu, że on ze mną rozmawiał, ja teraz mogę mówić w języku polskim, bo mój polski ogólnie pewnie po prostu bazuje się chyba na 60% na tym, co on mi mówił przez te ostatnie <laughs> 3 lata, więc siemano, bro. <laughs> Dobra. Ja też go uczyłem języka rosyjskiego i nadal czasami uczę. Co jeszcze mogę powiedzieć? Umiem pisać w języku polskim, pisałem dziennik, przez 5 miesięcy pisałem, codziennie pisałem, miałem taki dziennik i miałem okazję mieszkać w Polsce, oglądałem polski YouTube, ale obecnie z polskiego YouTube'a tylko tak od czasu do czasu mogę obejrzeć Weronikę Truszczyńską, która jest pewną polską youtuberką, która wyjechała do Chin i mieszkała tam przez wiele lat i bardzo mi się podoba ten kanał, bo też mi się podobają Chiny i pewnego dnia pewnie tam pojadę też tak zamieszkać. Nie wiem kiedy. Obecnie jestem w Ameryce Łacińskiej i przez ostatni rok w ogóle nie mówiłem w języku polskim na żywo, w rzeczywistości. W sensie, że na żywo nie, no w rzeczywistości z jakimś Polakiem nie, w ogóle nie miałem tego. Mój poziom, widzicie, że pokazuję to, nie wiem, to okropny jest. Mój poziom jest o wiele bardziej niższy niż ten, który miałem, jak mieszkałem w Polsce. Wiadomo, że nie mam praktyki tutaj, ale dobra, nadal pamiętam coś. Co dodać? Co można jeszcze dodać? Ostatnio nie czytam książki w języku polskim, ale przeczytałem z 20 książek w języku polskim. 15 z nich było z czasów PRL-u. <laughs> Detektywy PRL-u. Wiecie czemu? No bo jak mieszkałem w Rosji, bo jestem z Rosji, to znalazłem jedną kobietę, która miała matkę z Polski chyba. No i ta właśnie kobieta kupowała sobie książki z Polski, no i potem ona zmarła. No i ja od jej jakby chyba córki wykupiłem pewnie z 20 tych książek, które nadal mam w domu, ale tam daleko w Rosji. No i przeczytałem. Ja sobie czytałem, czytałem, czytałem. No i tak chyba z trzeciej książki zacząłem pewnie tak 80% rozumieć, więc spoko. Dobra, nie wiem, co jeszcze dodać.
Whatever. Nie wiem. Polski, podoba mi się polski, podoba mi się polska kultura, podoba mi się państwo, mieszkałem tam, w waszej Polsce. <laughs> Nie wiem, co dodać. Spoko państwo. Robiłem zakupy w Biedronce. No i za 2 lata mniej więcej jeszcze wrócę na wakacje. Na 100%. Mam nadzieję, że wrócę do Polski nie na pracę, ale zaś na jakieś wakacje, na jakiś wolontariat. No i będę ogarniał więcej, będę starał się uczyć, będę się starał ogarnąć więcej z tego najpiękniejszego języka na świecie. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmika. Subskrybujcie mój kanał. Dobra, łapki w górę i tak dalej. No wiecie, o co chodzi. Też mam kanał z podróżami, ale nie wiem w ogóle, czy ktoś będzie oglądał ten filmik do końca, więc pozdrawiam wszystkich z Argentyny. Pozdro, pozdro, pozdro. I dobra, siemano. I mam nadzieję, że w następnych filmikach też spróbuję sobie tak hiszpański pokazać. Jeszcze po angielsku pewnie coś powiem. No i po chińsku trochę, ale dobra. Siema.